Dobrze, co wam się najbardziej podoba na rodzinnych warsztatach gospel?
Właśnie taki rodzinny klimat.
Tak, dokładnie. Te dzieci wszystkie jak wspólnie śpiewamy sobie, teraz mieliśmy taką próbę tylko z dziećmi. To było naprawdę takie bardzo miłe i takie, czuło się ten fajny taki klimat, naprawdę.
Egzotyczny.
<laughs> Tak, i w sumie przerwy też są bardzo fajne, bo na przerwach sobie robimy różne takie <laughs> wygibasy.
No, ale śpiewanie też jest
O, już. Co ci się najbardziej podoba na rodzinnych warsztatach gospel?
Śpiewanie i tańczenie. I podobał mi się też obiad.
Cześć. Powiesz mi, co ci się najbardziej podoba na rodzinnych warsztatach gospel?
Tak. Śpiewanie, wchodzenie na scenę i że przerwy są fajne też.
Co ci się najbardziej podobało na rodzinnych warsztatach gospel?
No, mi się podobało, że tańczyliśmy, że śpiewaliśmy, że się bawiliśmy w jakiejś zabawy.
Mi podoba się to, że mogę tutaj być z moją córką i razem śpiewać. Podoba mi się to, że piosenki są łatwe dla dzieci i że mamy dobre przygotowanie choreograficzne. Rodzinna atmosfera jest świetna, prowadzący są dla nas tacy ciepli. To tyle na razie.
Mnie na warsztatach bardzo się podoba atmosfera, to, że jest tak swobodnie, każdy może się czuć jak u siebie w domu. Śpiewamy sobie, bawimy się razem. Ciekawe są zabawy dla dzieci.
Zapraszamy już na salę.
No właśnie, już muszę kończyć, przepraszam bardzo.
Dziękuję bardzo. Co ci się najbardziej podoba na warsztatach?
Najbardziej mi się na warsztatach podoba śpiewanie i to, że no po prostu jest bardzo fajnie.
Okej, co ci się podoba tutaj na warsztatach?
Mi się to tutaj jak śpiewają.
Dobrze, dziękuję ci bardzo za odpowiedź, leć na próbę. Bardziej podobało? Co ci się podobało? Powiedz.
Mi się podobało.
No.
Tutaj było.
Na scenie, tak?
Tak.
Na scenie, że mogłeś sobie potańczyć, tak? Tak? Świetnie tańczysz, gratuluję ci.